Będziemy zakładać Felci e, taką obrożę z feromonami. To jest taka obróżka, która jest nasycona feromonami i e, wtedy kotek jest bardzo spokojny, czuje się jak, jakby w łonie matki niemalże, dlatego że to są takie feromony, o chyba nie tak, tak robimy, takie feromony, które przypominają jej, że była, że była karmiona piersią, mleczkiem, że, że właśnie była u, przy mamie. To są takie uspokajające feromony i wtedy kot czuje się bardzo bezpiecznie. Nic nie jest w stanie wytrącić z równowagi. Tutaj dosyć luźno wokół szyi się zapina, tak żeby to nie zeszło, ale, ale żeby nie uwierało. Jednocześnie pociera skórę i kotek wtedy, no pokaż się jak tam w obróżce. Tak, są różnego rodzaju natężenia tych feromonów. Auć, kiciuś. Tak, zaraz jeszcze będziesz pokazywać drugą rzecz dzisiaj. I na przykład fioletowa obróżka to już jest taka bardzo silna. To już jak jest kot jakiś taki agresywny, niespokojny, to wtedy tak. A to jest taka obroża relaksacyjna bardziej, adaptacyjna do nowego środowiska, czy na podróż w takich sytuacjach. Tej końcówki nie ucinam, dlatego że tutaj też są feromony, więc szkoda po prostu tego. I ta obroża działa przez sześćdziesiąt dni, czyli dwa miesiące równo będzie, będzie działała. Patrzę, czy nie schodzi, ale chyba nie. Dziękuję, do widzenia. Felcia, pokażesz się jeszcze? Zadowolona jesteś, czy nie? Tak sobie. <laughs>